À quoi tu joues là, ami? Qui es-tu, ami?
Ten filmik to bait. YouTube właśnie wydobywa twój adres IP i wysyła do prokuratury. Ho, ho. Siemano słodziaki, tu Majka Jeżowska. Oglądałem Cuties i chcę wam o tym opowiedzieć, żebyście wy już nie musieli oglądać tego gówna. Oglądanie tego filmu było naprawdę bardzo, bardzo męczące. Znaczy zbieram się teraz, żeby chociaż ciutkę entuzjazmu w głosie mieć, gdy muszę mówić o tym filmie. Ostatni raz tak źle czułem się po botoksie Patryka Vegi. Ale teraz myślę w sumie, że spoko film. Komu to przeszkadzało, dorośli ludzie niech se żyją jak chcą. Bo jest mi naprawdę ciężko, no. Czułem się, jakby ktoś mi dał skrzynkę z pączkami, postawił wiaderko i powiedział, że muszę zjeść je wszystkie. A pączki były wypełnione nadzieniem z ludzkiego kału. Cała premiera filmu coraz to bardziej rozbudzała kolejne kontrowersje. Najpierw pojawił się plakat, na którym były wyuzdane dzieci, zwał jak zwał. Później pojawił się trailer, na którym były wyuzdane dzieci w wersji animowanej, to znaczy nagrane na kamerach. No a później pojawił się sam film, no i cały świat zawrzał. Sam podchodziłem do filmu z dość dobrym nastawieniem, zakładałem, że Amerykanie to pizdy, które nie potrafią bardziej kontrowersyjnego obrazu przetrawić i na pewno wszystko jest spoko. Netflix też się zarzekał, że jest wszystko spoko, że film ma dobre recenzje, że jest gitara w ogóle. We Francji nikt nie płakał, że należy usunąć ten film z wszystkich kin. Premiera odbyła się właściwie bez większego echa, film zebrał dobre recenzje. No i jak zwykle pewnie to Amerykanie przesadzają. Otóż nie. Okazało się jednak, że to tak naprawdę Francuzi są zwyrodnialcami i degeneratami. Także nic nowego chyba. Film generalnie opowiada historię czarnoskórej dziewczyny, co się nazywa Amy, ma 11 lat, jest imigrantką senegalskiego pochodzenia i mieszka sobie we Francji. Fabuła tego filmu pokazuje Amy, która tanecznym krokiem na pełnej kurwie wchodzi w dojrzewanie i postanawia założyć trupę taneczną. Pierwsze 30 minut filmu właściwie nie dostajemy jeszcze tego dyskomfortu tak na klatę, bo dowiadujemy się troszeczkę o backgroundzie Amy. Są biednymi muzułmanami we Francji, reszta właściwie nie ma żadnego znaczenia. Aha, jej ojciec żeni się z nową żoną, więc jej mama będzie miała koleżankę, no. Niby to jakiś problem jest w tym filmie. Niby to jest jakaś zła, niepożądana sytuacja. Francuzi są jacyś nietolerancyjni. Ale wszystko to właściwie jest mało istotne, bo fabuła filmu jest dość płytka. Później dostajemy trochę takich jakichś przepychanek młodzieżowych, w ramach których powstaje grupa taneczna składająca się z 4 dziewczynek. Ta grupa taneczna będzie lokomotywą tego filmu, będzie stanowiła jego trzon, będziemy dostawali dużo montaży związanych jakby z występami tej grupy tanecznej. Wszystkie te montaże powodują odruchy wymiotne. Byłem na tajnej premierze tego filmu w Szwajcarii i wszyscy prawie wymiotowaliśmy w trakcie tych scen. Jedynie Roman Polański mówił, że nie, no o co chodzi, jaki problem, że fajnie, fajnie, fajne kino artystyczne, spoko, że Très bien. Nie będę pokazywał żadnej z tych scen. Urywki można znaleźć gdzieś na Twitterze. Nie będę pokazywał z powodów oczywistych, że rozpowszechnianie tego typu materiałów nie do końca jest ok, nawet jeżeli o nich mówisz. I film troszeczkę o tym zapomniał, że krytyka nie może wyglądać tak, że dokładnie to samo uskuteczniasz, bo to tak jakbym nagrał film krytykujący morderstwa i w połowie filmu postanowił zajebać głównego aktora, tak żeby pokazać ludziom naocznie bardzo, że morderstwa są złe. Więc film zrobił dokładnie to, próbuje krytykować seksualizację dzieci, jednocześnie to robiąc. Same sceny i praca kamer są wyjątkowo niekomfortowe. Właściwie kamerzysta, jego jedynym zadaniem jest szybko wyzoomować na dupę albo szybko wyzoomować na cycki. Przypominam, że mówimy o 11-letnich aktorkach, także oglądanie tego wszystkiego naprawdę stanowiło mega, mega słabą przyjemność. Przy okazji chciałbym taki komunikat publiczny do ludzi, którzy już ten film oglądali i po prostu chcą posłuchać recenzji. Tak, jeżeli odczuwałeś podniecenie na dowolnym etapie tego filmu, to powinieneś szybko zgłosić się do jakiegoś terapeuty. Nie, to nie jest śmieszny żarcik.
And they're pretty hot. And you can say whatever you want about me. It's not my fault. I didn't make them do that. They did that.
Wiem, że często są takie heheszki, że o, zostałem zgwałcony tym filmem. Z tym gwałceniem to nie jest taka metafora, tylko naprawdę czujesz się gwałcony. Wyświetlają ci obrazy, których nie chcesz oglądać. To tak jakby, nie wiem, heteroseksualnemu mężczyźnie włączyć porno gejowskie. Oczywiście, no wiadomo, że nie ma tych fizycznych aspektów gwałtu. Nie jest tak, że oglądałem Cuties, zasnąłem w połowie i nagle obudziłem się z prezerwatywą w tyłku i bólem w plecach. Ale chciałbym podkreślić dyskomfort, jaki psychicznie ten film we mnie budował. Ciężko nie mieć wrażenia, że ten film nie jest stargetowany w pewną grupę. Film w jednej ze scen w środku nawet wywołuje tą grupę, także... W języku angielskim funkcjonuje takie określenie psi gwizdek, to znaczy zaszywasz pewną informację tak, żeby ona była odczytywalna dla twoich słuchaczy, ale dla generalnej widowni pozostanie jakby sekretem. Przykładowo, jeśli poruszymy wątek Ukrainy w jakimś filmie, to najprawdopodobniej Ukraińcy również ten film obejrzą i się zainteresują, więc jak poruszymy wątek grupy na P w jakimś filmie, to co się stanie? Nie zamawiajcie sobie pizzy z Da Grasso do oglądania tego filmu. Ogólnie nie oglądajcie tego filmu, jeśli nie musicie, bo film sam w sobie jest słaby, ma słabą konstrukcję, beznadziejne zakończenie, które nadchodzi w ogóle tak po prostu znikąd i trwa 10 sekund. Nie dostaniecie jakiejś wzruszającej historii czy czegoś takiego. Naprawdę nie warto.
Po prostu taki sobie film, pomijając już fakt, że część wątków nie do końca się łączy, ludzie nagle zmieniają zdanie, film jest raczej zrobiony po to, żeby skandalizować. I to trochę dziwne, bo myślę, że nawet Patryk Vega, niezależnie jak dużą kwotę pieniędzy przed nim postawić, nie zrobiłby takiego filmu. Ale teraz mam tak, że błagam siebie, żebym miał rację, bo to nie jest okej na tak wielu poziomach, że ciężko to w ogóle uzasadniać. Jedna czy dwie sceny tego typu, które spowodowałyby dyskomfort, byłyby okej. Natomiast katowanie widza cały czas tymi scenami jest czymś bardzo, bardzo nie tak. Sugeruje, że tematyka tego filmu jest tak naprawdę zupełnie inna. A kolejnym poziomem spierdolenia tego filmu było to, że wykorzystał dzieci. Znaczy obraz faktycznie zatrudnił dzieci jako aktorki i nie przez chwilę nie zastanowił się, jaki będzie odbiór świata i jaki los zgotuje tym dzieciom. Z naszego podwórka to sprawdzałem aktorki grające w Galeriankach i miały 18 lat, gdy wychodził film, więc mogły podjąć taką decyzję, bo film też był kontrowersyjny z tego co pamiętam.
Ale gdzie, w domu czy w aucie? W domu. No to kulturka.
Teoria spiskowa, że show biznes, a bardziej Hollywood to jedna wielka siatka grupy na P, nagle zaczyna nabierać sensu, bo film przeszedł potężną drogę. Najpierw była premiera we Francji i tam nie było żadnych protestów, ale później była zapowiadana premiera Netflixa i było mnóstwo protestów, więc na pewno dużo ludzi od Netflixa zajmowało się oceną tego filmu i czy on może trafić do kolekcji Netflixa i uznali, że tak. Podejrzewam, że byli zaangażowani ludzie wysokiego szczebla, więc ten film przeleciał przez oczy dużej grupie ludzi związanych z show biznesem i okazało się, że jest wszystko w porządku, więc ktoś tu czegoś nie rozumie i to chyba jestem ja. O ile jeszcze mój perwersyjny umysł jest w stanie podejść do sprawy tak, że niektórzy ludzie są zdesensytywizowani, znieczuleni na obraz i nawet jeżeli on jest taki skandalizujący i po prostu podchodzą do niego jak do obrazu, okej, natomiast tam były faktyczne dzieci i tam był ktoś na planie, kto skłaniał je do robienia rzeczy, których te dzieci nie powinny robić. Ej, jakbym był na planie, dzwoniłbym na psy, nie? Jak nic. <laughs> Nie, jestem z trudnej dzielnicy, więc to nigdy nie jest jakby taki pierwszy wybór, że zadzwoń na policję, ale dzwoniłbym na psy jak nic, nie? I o ile nie jestem fanem takiego cancel culture, tak no w przypadku Netflixa realnie jest to wysyłanie informacji, więc fuck Netflix, zawieś subskrypcję. No ja jeszcze muszę coś obejrzeć w tym miesiącu, ale zastanowię się, żeby w przyszłym miesiącu w ramach protestu na jakiś czas zawiesić subskrypcję. W skrócie podsumowując, jak kręcicie film, starajcie się nie wykorzystywać seksualnie dzieci w trakcie jego kręcenia i będzie spoko. Wasz film będzie pewnie gównem, ale będzie spoko.